Cześć, witajcie, jestem C J Punk i mam dla was chillout. Mój, mój chillout, czyli chillout C J Punka. Stworzymy nowy świat. Oczywiście hardcore. Nazwiemy go hardcore. Wiem, jestem bardzo, bardzo mądry. Hehe. Czemu coś takiego nagrywam? Cóż, jeżeli pamiętacie, kiedyś nagrałem Pivot trzy trzy, nowa wersja. E, więc raz na jakiś czas taki, taki chillout C J Punka będzie, <clears throat> sorry, będzie wygrywany. Cóż, mój głos może nie być jakiś świetny, ponieważ to nie jest pro-, problem programu do nagrywania, lecz mój problem. W sensie mój problem, czyli wróciłem z Mielna i mój głos taki nie jest zabójczo fajny. I tutaj po prostu <laughs> będę starał się przetrwać. To nie jest jakaś wielka seria. To będzie bud-, e, to będzie taki random, kiedy nie będę miał co nagrywać, a będę się nudził, to coś takiego właśnie będzie. Uuu, ja już lubić. Wrócimy tutaj. A nie teraz. Okej, w tym momencie jest piętnasta, czyli hmm, jeszcze takie sto piętnaście minut nagramy. Okej. Dawno nie grałem tak w Minecrafta, tak sam do siebie. Zazwyczaj tylko budowanie serwera i tym podobne rzeczy. Lub Skyblock. Okej. Już całkiem mamy tego sporo. Więc to przerobimy na deski. Crafting. Kilofasy zrobimy. Fuck. Fuck. Już myślałem, że wpadnę. <clears throat> Coś mi w gardle. Ale epicko to wygląda, nie powiem. Świetnie.
Okej. Nie wiem, dlaczego robiłem jeszcze kamienny kilof, ale spoko. W razie czego tutaj się na noc zatrzymamy. Tylko jedzenie by się potrzebowali. Drewno to są jedyne rzeczy, które są nam niezbędne. Więc chyba w tym odcinku sobie podarujemy wejście do jaskini. Ale kto wie. I jednocześnie połączę to z ogłoszeniami parafialnymi. Cóż, e, teraz odcinki może, możecie się spodziewać na jakiekolwiek odcinki dwa razy w tygodniu. Hmm. Tak ustaliłem ja. I kolejna przykra sprawa jest taka, że hmm, nie będę kontynuował paru serii. Jedna, jedna z tych serii to <clears throat> sorry jeszcze raz, gardło. <clears throat> Jedna z nich to jest Better Together. Mm, nie będę jej kontynuował z prostej przyczyny. Otóż serwer był już tak naprawdę zbudowany, był specjalnie dla was, już tak naprawdę miał być wykorzystywany przez was, przez graczy. Lecz on jest, cóż, <laughs> zaufałem Robciowi, był jednym z administratorów i miał operatora. Co się stało? Uwaga. Hmm, nadużył tak naprawdę mojej dobroci. Ja wyszedłem dosłownie z domu, dosłownie na dziesięć minut. Po chwili wchodzę znowu na serwer i serwera nie ma. Serwer jako host jest, ale mapa mi się nie zgadzała. Wpisuję ukośnik spawn. I spawn jest taki wielkim kraterze, nie wiem, o co chodzi. Spawn był w szklanej kuli. Wlatuję, daję sobie game mode'a, wlatuję sobie z tego krateru, patrzę, jest cały serwer rozdupcony. World Edit musiał być wykorzystywany do tego, bo ja nie wierzę, żeby <laughs> ktoś tak szybko rozwalił serwer. Tylko po kole do sklepu jechałem. Brak słów. Nevermind. Więc teraz serwer jest na nowo budowany. I tak, o fuck, lag. Tak pod koniec wakacji powinien być już, o fuck, out of memory. Hmm. Ojej, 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 wiecie co, coś małe cięcie. Wybaczcie za to cięcie, ale już jesteśmy z powrotem, musimy resetować Minecrafta. Nie wiadomo przy czym mi nagle out of memory wyskoczyła, więc sorry. Dobra, drewno mam całkiem sporo. O. Ale teraz trzeba się przejmować o jedzenie. Też mamy jabłko. Dobra, wełna. Wełna się przyda.
Znaczy owca. Gin, gin, gin. Tylko trzy potrzebuję. O świnia. O nawet dwie. O więcej. Fuck, skończyło się to gówno. Jeszcze jakaś... O, tu jesteś. <laughs> It's meat time. Dobra. Zjemy sobie jabłko. I chyba więcej nam... O, kurczak, kurczak. Kurczak. No chodź. Myślę, że jeden cios kilofu i po kurczaku się myliłem. Kiedyś tak było, mi się wyda. O, fuck, kolejny lag. LOL. Okej, już wiem, czym to było spowodowane. Wszystko jest już jest wyłączone. I już nie powinna taka przykra sprawa nas spotkać. A ty, kurczaku, gin. O, grzyby. I nie wiem, czy powinniśmy się tak oddalać od jaskini. Um. Hmm. Tam jest, tam jest jeszcze ten kurczak. Ale nie wiem, czy chcę iść po kurczaka. Dobra, wracamy. To jest chyba dobry pomysł. Mój dom jest tam, gdzie jest workbench. Nie, nie rozpoznałem tego miejsca za bardzo, ale Jezu, ufam ci, że to jest tam. Mojego skina nie widać. Tak, to jest tu. I znowu miałem wpaść, nie wpadłem. Dobra. Chyba mamy wystarczająco dużo rzeczy. I czuję się wystarczająco odważny, żeby tam wejść. Ja jeszcze tak z pięć dziesięć minut nagrania i będę kończył. Hmm. Fuck. Dobra, przeżyłem. Plus. Hmm. <laughs> Ale widzę też minus.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to tam jest creeper. Dobra. Materiał budulcowy. Gin. Gin, gin. <laughs> Gin. Dobra. Po nim. Bo całkiem dużo żelaza tutaj widzę. O i, i zbugowaną wodę. Zbagowaną, sorry. No przepraszam. Będę musiał pooświetlać, bo pewnie gówno widzicie w tym momencie. Okej. Węgiel się przyda. Będziemy respić, będziemy expić. Będziemy expić na węglu. pięćdziesiąty level. Żelazo. Hop. No dobra, jest całkiem spoko. Już czuję się w miarę bezpieczny. Teraz sobie póki co tylko cztery pochodnie. No dobra. I tam jest więcej wszystkiego. Tam chyba nic nie ma. Ale tam też jeszcze pójdziemy. Wodę zalepimy. I weźmiemy sobie trochę więcej węgla. Węgiel się przyda na przetapianie tego, co znajdziemy, oraz na pochodnie. Hop. Hop, hop. No całkiem jestem zadowolony. Nie powiem. Okej. I o, i zapomniałem jeszcze o jednej e, złej sprawie. Mm, nie będę jeszcze kontynuował właśnie serii z Javą, ponieważ mapa mu się spierdzieliła od wersji jeden trzy jeden, bo to przynajmniej tak twierdzi. E, I tyle. Sorry. Nie moja wina. Dobra, mam dwadzieścia trzy żelaza. Więcej lawy. Oraz noc.
Tutaj się wkopiemy. Będziemy kończyć pomału, bo już jest czas na kończenie. Jeszcze tutaj sobie pozerkam. O, jest jeszcze więcej żelaza. Ok, tutaj się ładnie wkopiemy. Hop. Mm. Mam kill off. Nie kończ się jeszcze. Oh fuck. Workbench. I drzwi. Ok. Chyba będziemy kończyć. Jeszcze sobie zrobimy piecyk. I proszę, jak przytulnie. <laughs> Hop. No dobra. Jeszcze minutka. Chcę się najeść. Więc proszę es-, e, spamić w reklamę. Może się najem w końcu. Nie, te, taki joke. Więc ja byłem Cjpank. To był, to był random. Jakkolwiek chcecie to nazywać. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie do następnego odcinka.
Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys.